Co ty robisz? Zwariowałeś?
Słuchaj, posłuchaj. Pilnują korytarzy, więc musimy wyjść oknem.
No chyba żartujesz.
Spokojnie, to jest jedna droga.
Przecież nie będę oknem wychodzić.
Wezmę cię na plecy, złapiesz się za szyję, ważysz przecież ważysz 50 kilo, uspokój się, 50 kilo, poczekaj, cicho, cicho, cicho.
Posłuchaj mnie. Posłuchaj mnie. Ale nie rozumiesz, ja nie mogę w ogóle wyjść. Jędrzej!
Ważysz 50 kilo i przecież to nie jest żaden problem.
Jędrzej, posłuchaj!
Posłuchaj, to jest trzecie piętro, normalnie zejdziemy cię.
Jędrzej, jestem w ciąży!
Co ty mówisz?
Nie, czekaj.
Boże.
Ja nie dam rady, rozumiesz?
Dasz radę, wszystko.
Nie, nie dam rady. Czesiek miał rację.
Dasz radę, dasz. Nie.
Rozumiesz? Tak. Miał rację, złapią nas. I gdzie ja będę dziecko wychowywać w celi?
Nie.
Jeszcze nas rozdzielą. I tak to się skończy.
Ej, przestań, przestań, poczekaj chwilę, poczekaj chwilę. Posłuchaj, posłuchaj mnie. Pamiętasz, jak się poznaliśmy? Jak zapytałaś mnie, dlaczego boksuję? Dlatego, że boks to jest jedyne moje szczęśliwe wspomnienie z dzieciństwa. Zobacz. Widzisz? Widzisz te możliwości? Ja je widzę i nie chcę ich stracić. Ja chcę, żeby nasz syn dorastał tam. Żeby nie musiał przeżywać tego, co ja musiałem przeżyć, rozumiesz?
No dobra, ale nie będę schodzić po elewacji.
<laughs> Dobra. Nie będziesz. Nie będziesz, nie będziesz. Zejdziemy normalnie.